Jesteśmy na planie Samych swoich. Paulina Gałązka z nami. Powiedz, Paulino, coś o swojej postaci.
Ja gram Nechajkę, czyli koleżankę z klasy Kargula i Pawlaka. I mam taką ksywę Nechajka, dlatego że jestem, mimo tego, że taką dość asertywną dziewczyną, to też jestem taką osobą, która zawsze szuka zgodności i kompromisu. I często mówię Nechaj budę, czyli niech będzie, i stąd taka nazwa. A mówię Nechaj budę, dlatego że jestem pół Rusinką, pół Polką.
No właśnie, tutaj słyszałam, jak mówicie tym zaśpiewem i gwarą. Czy to było trudne, żeby opanować taki język?
Było bardzo trudne, ale na szczęście mamy taką wspaniałą konsultantkę językową, która czuwa nad tym, żeby to była rzeczywiście gwara krasowa.
Czy ten scenariusz będzie zabawny dla współczesnego widza?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Ja, <laughs> jak czytałam scenariusz, to bardzo się śmiałam.
A co ci się najbardziej podobało w tym scenariuszu?
No, mnie się bardzo podoba właśnie ten konflikt naszych głównych bohaterów, bo uważam, że chłopcy też świetnie jakby uchwycili ten motorek pawlakowy oraz tego mruka kargulowego. No to są, myślę, że świetnie obsadzeni są chłopcy.
Czy miałaś jakieś poważne wyzwania na tym planie?
Ojej, najgorsze przede mną, czyli jazda na oklep w scenie. Ale już miałam lekcję jazdy na oklep, na razie ten koń, z którym się uczyłam, który nie będzie tym występującym, bo ten występujący jest bardzo wysokim koniem, jeszcze w dodatku ogierem, więc no troszeczkę się boję, no ale jak spadać, to z wysokiego konia.